Komorze zostanie zmniejszona o połowę.
Here we go.
Zaczynamy! Nie jest mi lekko. Kiedy tylko zaczynam pedałować, natychmiast mam ochotę przestać. Brak mi siły. Po minucie serce niemal wyrywa mi się z piersi, a po dwóch nie mogę złapać tchu i straszliwie bolą mnie mięśnie.
2.5 minutes gone.
2,5 minuty.
Oh, 57% oxygen in my blood.
Nasycenie krwi tlenem 57%, czyli bardzo niewiele.
It's a lot less. Oh, it's really, really getting tough.
Robi się naprawdę ciężko.
How are you feeling?
Jak się czujesz?
Really tired.
Wyczerpany i trochę boli mnie głowa.
A bit headachy. Okay.
Boję się tego, co brak tlenu może zrobić z moim mózgiem. Choć masa mózgu człowieka stanowi zaledwie 2% masy ciała, narząd ten zużywa prawie 20% tlenu, jaki wdychamy. Niedotlenienie grozi zanikiem pamięci, tymczasową ślepotą i utratą przytomności.
Can I go back now?
Możemy już skończyć? Mam dość, chcę stąd wyjść.
I want to go back. I got to go back. Hang on. No.
Coś wam powiem.
I tell you what, out here it feels like I'm in an enormous carbon dioxide or nitrogen bubble, and I can't get enough air.
Czuję się jak w wielkiej bańce z dwutlenkiem węgla albo azotem. Nie mogę złapać tchu.
I do need air.
Brakuje mi powietrza.
You need air to perform.
Powietrze to energia.
You need air. You need air to...
Wysiłek przy niedoborze tlenu to paskudne uczucie. Chce mi się płakać, chce mi się spać, czuję się podle. Ale moje problemy to pestka w porównaniu z kłopotami owadów. Ich układ oddechowy jest mało wydajny. We krwi magazynują mało tlenu, więc muszą go stale pobierać przez maleńkie przetchlinki rozmieszczone na bokach ciała. Zatem rozmiary owada są ograniczane przez ilość tlenu, jaką może wchłonąć. Poszukiwania największych owadów świata zawiodły mnie do stanu Queensland w Australii. Tutejsze lasy pełne są dziwnych olbrzymów, takich jak potężny i groźny emu. Ale ja szukam owada, który nie lęka się niebezpieczeństw.
If I were to describe to you an insect that could grow up to 8 inches in length, perfect 360-degree vision, lightning fast reflexes both in attack and in defense.
Gdybym powiedział, że istnieje owad dorastający do 20 cm długości, widzący wszystko w zakresie 360 stopni i wyposażony w nieprawdopodobnie szybki refleks, jak waszym zdaniem mógłby wyglądać?
What do you think such an insect would look like?
Zgadliście? To modliszka, drapieżnik, który ukrywa się wśród liści, nieruchomy jak posąg i uderza tak błyskawicznie, że potrafi złapać przelatującą muchę.
Bronią modliszki jest niezwykła przednia para odnóży przypominających noże sprężynowe. To wspaniałe narzędzia do chwytania i przygważdżania ofiary.
It's amazing. This praying mantis has given two of her 6 legs and modified them to such an extent that they're only killing machines.
Niesamowite. Ten owad poświęcił dwie ze swoich sześciu nóg i przekształcił je do tego stopnia, że mogą służyć wyłącznie do zabijania. Ale nawet tak sprawny drapieżnik może paść ofiarą większych od siebie zabójców. W jaki sposób modliszka unika trafienia do żołądka innego zwierzęcia? Jej podstawową taktyką obrony jest kamuflaż. Wszystkie modliszki potrafią świetnie wtopić się w otoczenie, ale mało która jest w tym tak dobra jak modliszka storczykowa. Ta nawet chwieje się niczym storczyk na wietrze. Potrafi także kryć się wśród kwiatów papai i plumerii. Jej odnóża mają kształt płatków, jest piękna. Ale modliszki mają talent nie tylko do ukrywania się. Przyciśnięte do muru nawet przez większego od siebie przeciwnika potrafią zaciekle walczyć. Dla modliszki rozmiar nie ma znaczenia. Liczy się nastawienie. Bez względu na to, jak duża albo mała jest modliszka, w głębi serca wszystkie czują się olbrzymami. Zatem w jaki sposób mały owad może pokonać dużego wroga? Moja ekipa powierzyła mi zadanie odkrycia sekretu modliszki. Instrukcje posyłają mi przez telefon. Gotuj się do walki. Tiffany, do której idziesz, jest modliszką. Rozumiem. Tiffany jest mistrzynią kung fu i stylu modliszki, a ja mam z nią walczyć.
Are you sure I'm gonna need all this?
Jesteś pewna, że będzie mi to potrzebne? Przyda ci się.
Your challenge is to put her out 1 second.
Twoje zadanie? Unieruchomić jej ręce na jedną sekundę. O wspaniałym stylu wiem tylko tyle, że wymyślił go setki lat temu pewien chiński mnich, zafascynowany sposobem walki modliszki. Opracował chyba 12 chwytów, będących kopiami ruchów owada. Chyba ma niezłą technikę, ale ja mam dłuższe ręce.
Shows you though, when you're small and you've got technique, you can battle just about anything.
Jak widać, nawet gdy jest się niedużym, ale ma się technikę, można pokonać praktycznie każdego.
I mean, I'm no slouch,
Nie jestem słabeuszem, ale jak dla mnie to działo się za szybko.
but this was too quick. This was technique.
Pokonała mnie technika ruchów małej, wściekle szybkiej przeciwniczki.
This was slow and furious.
W piersi każdej modliszki bije serce olbrzyma, a za chwilę owady, które są nie tylko duże, ale też świetnie znoszą chłód. To osobliwe stworzenie z malajskich lasów. Pasikonik.
Now, they belong to Orthoptera, which means straight wings.
Należy do rzędu Orthoptera, co znaczy tyle, co prostoskrzydłe.
You can see that quite clearly here. There's one thing that Orthoptera have in common, and that is they communicate with sound, making noises.
Doskonale widać, dlaczego je tak nazwano. Wszystkie prostoskrzydłe łączy jeszcze jedna cecha. Porozumiewają się za pośrednictwem dźwięków.
These katydids live right up in the tops of the trees where it feeds on foliage.
Ten pasikonik żyje w koronach drzew, gdzie żywi się liśćmi.
They, whoa, whoa, whoa. It's communicating with me now too.
Próbuje mi coś powiedzieć.
Oh, it tells me not to hold it.
Prosi, żebym go puścił.
Sorry, dear, sorry.
Już dobrze, mały.
She's a bit of a grumpy old one, isn't she?
Straszna z niego zrzęda.
<laughs> Now, in order to feed on leaves right up at the top of the canopy, with a wonderful set of serrated knives, forks, and even saws.
Żeby pasikonik mógł zjadać liście na samych szczytach drzew, natura wyposażyła go we wspaniały zestaw ząbkowanych noży, kolców, a nawet pił.
Look here, the mandibles.
Spójrzcie, jaką ma paszczę.
Hey! Oh, <laughs> no, it's like having a Swiss Army knife plated on the face.
To tak jakby mieć szwajcarski scyzoryk przymocowany do twarzy.
Look at it.
Patrzcie.
Having a go at me.
Próbuje mnie pożreć.
<laughs> Now, come on, stop it.
No dobrze, dość już tego. Te ogromne pasikoniki są bliskimi krewnymi naszych pasikoników, szarańczy i świerszczy, ale na południowym Pacyfiku mają innych, bardzo dziwnych kuzynów. Nowa Zelandia to kraina prehistorycznych lasów, gdzie można znaleźć przeróżne osobliwe zwierzęta, takie jak nielot kiwi, prastara hatteria, nielotna papuga nocna i ten owad z ciosami. Owad z ciosami? Nie inaczej, to weta. Owady te są spokrewnione ze świerszczami, zaś ciosy służą samcom do walki. Tak jak samcom słoni i morsów. Samce walczą o terytorium i o samice, a takie bitwy toczą się już od prawie 300 milionów lat. Mają wyjątkowo długą tradycję.
Wetas might be ancient, but they're still being discovered in New Zealand as we speak.
Wety to bardzo stare zwierzęta, a mimo to dopiero co je odkryliśmy.
This creature's the tusked weta. It was only found a few years ago.
Ten gatunek został opisany dopiero kilka lat temu, jest rzadki, nawet bardzo rzadki.
It is very, very rare. So rare that they're breeding it in captivity, so that in a few years' time, this fella might have a few more females to fight over.
Tak rzadki, że zaczęto rozmnażać je w niewoli. Dzięki temu za kilka lat ten malec będzie miał więcej samic, o które będzie mógł walczyć.
Wouldn't that be a good idea, my friend?
Ta weta z ciosami to jeden z kilku gatunków